Witam Was w kolejnym moim nagraniu. Po pierwsze takim bardzo na luzie, a po drugim postaram się zrobić je jak najkrótsze, gdyż odkryłem coś kolejnego fajnego w MIUI, nie? Czyli nakładce od Xiaomi. Mianowicie kalkulator. No ale teraz powiecie sobie, co to ciekawego w kalkulatorze jest, nie? Ja z góry przepraszam, że mogę wydawać się taki zmachany, no ale byłem na nogach troszkę, więc może tak być, nie? Ale spokojnie, za chwilę mi to przejdzie. Wracamy do tematu. No co takiego ciekawego w kalkulatorze pewnie się teraz zapytacie, nie? O, no ja też tak myślałem, że to nic ciekawego, ale to wiadomo, to jest MIUI. A jak już wiadomo, jeśli pewnie zorientowaliście, że MIUI daje takie ciekawe rzeczy, takie niespotykane, nie? Więc tak, teraz sobie otworzymy kalkulator. Ja mam go w akcesoriach, nie w internecie. Czyli tu. Kalkulator, proszę bardzo. To macie na kilka zakładek do góry. 4. To jest kalkulator. Nie? I tu mamy zwykłe dodawanie, mnożenie, odejmowanie, jeszcze dzielenie. Nie? Mamy sobie możliwość tutaj pisania wyników. Oczywiście C, żeby wyzerować. No, liczby, piszemy liczby i dodajemy, nie? Tu mamy numpad, czyli liczby, C to jest czyszczenie, AC to jest czyszczenie pamięci razem z wynikami. Dalej mamy mazanie, cofanie, czyli po prostu jak piszemy sobie, to możemy sobie cofać tą strzałką. Dalej to mamy zamiana liczb dodatnich na ujemne, gdzie możemy sobie... A nie, przepraszam, to jest procent chyba. Czekajcie, zaraz zobaczymy, bo zaraz sam jestem ciekawy teraz. Albo przecinek 50 na przykład i co to? A, zamiana, tak. Jakaś, tak. Mhm. To jest dzielenie. Chyba. No, czekajcie, 20. 0,2. No to jest po prostu 20,0. No to jest taka... To się w matematyce fachowo jakoś nazywało, bo to jest ikonka procentu, nie? Czyli możemy sobie na przykład jakąś liczbę 5120 No, to polecam się pobawić, nie? To są procenty, tak, doszliśmy do tego, to są procenty. Dobra, no i jeszcze mamy dzielenie, nie? Dobra, to obok tej strzałki to są procenty. Tutaj obok na dole to mamy zaawansowane funkcje. Teraz mamy działania podstawowe, funkcja podstawowe. Jak sobie włączymy funkcje zaawansowane, to dostaliśmy jeszcze potęgowanie, sinusy, kosinusy, tangensy i tego typu funkcje, logarytm naturalny, nawiasy. Tu mamy jeszcze LG, to nawet nie wiem, co to jest, bo ja miałem podstawową matematykę, jeśli chodzi o maturę, więc się nie wypowiem. Ale tu mamy funkcje zaawansowane, polecam się pobawić, nie? Po lewej stronie mamy jeszcze potęgowanie, tak? Dzielenie jednej przez drugą, przez x i jeszcze tutaj mamy, o przepraszam, przesunę to sobie tu. Liczba pi to jest. No i tak. Wiem, troszkę bez sensu wam to pokazuję, wpisuję tu liczby jakie byle jakie, nie? Ale to chodzi o to, żeby pokazać tylko funkcję kalkulatora, a nie żeby pokazywać prawidłowość działań. <laughs> Nie, tak proszę, mogę coś głupiego robić, nie? Także proszę się nie śmiejcie z tego, bo ten film ma na celu pokazać wyłącznie funkcję aplikacji. Dobra, to była pierwsza zakładka. Drugą zakładką jest przelicznik jednostek. Tu możemy sobie liczyć różne jednostki. Możemy sobie policzyć różnice. Na przykład tu mamy wiek, możemy sobie powierzchnię przeliczyć, BMI. BMI to jest stosunek masy ciała do wzrostu. Dalej mamy dane, czyli po prostu megabajty, gigabajty i tego typu rzeczy. Datę możemy przeliczyć, zniżkę to tu sobie możemy przeliczyć, obniżyć, sprawdzić, o ile została na przykład procent dana cena przeliczona, marginalna cena na przykład 851, zniżka o ile procent, nie, o 10, tutaj wpisane jest i powstała nam cena docelowa, nie? No, to takie tutaj mamy funkcje. Dalej mamy długość, możemy sobie przeliczyć różne jednostki.
Datę, tak, masę, czyli po prostu kilogramy, gramy i tego typu rzeczy. Dalej mamy system numeryczny, czyli różne zapis liczby, sposób zapisu liczb. Bo jak wiadomo, a jeżeli nie wiadomo, to wam powiem, liczby mogą być zapisywane w różny sposób. Na przykład dziesiętny, dwójkowy, szesnastkowy chyba, jakiś jeszcze inny, nie? No to tutaj mamy DEC to jest od deg, to jest zapis dziesiętny, bin to jest zapis binarny, czyli dwójkowy. I tu mamy jeszcze do wyboru dwójkowy, dziesiętny, szesnastkowy i binarny, nie? I ósemkowy. No. Dalej mamy prędkości, możemy przeliczyć różne jednostki. Pierwszą jednostkę wybierasz, drugą jednostkę wybierasz i tutaj wprowadzasz sobie wartości i sobie przeliczasz. Temperaturę, różne stopnie Celsjusza, Fahrenheita i tego typu różne kelwiny i tego typu różne rzeczy. Czas, nie? I objętości. Objętość to po prostu litry. Litry, tego typu rzeczy, nie? Decymetry sześcienne, tego typu sprawy. O, sobie zobaczcie, jakie to mamy jednostki, nie? Wszystkich funkcji w taki sposób dokładnie nie będę wam pokazywał tego kalkulatora, bo ten film ma być jak najkrótszy. Żeby jak będą pytania, to proszę pisać. To wam zrobię albo napiszę w komentarzu. Raczej napiszę w komentarzu tylko, nie? No a BMI to jest stosunek ciała do masy ciała do wzrostu, nie? Jakby ktoś nie wiedział, co to jest. No i jeszcze mamy trzecia ikonka do góry, od lewej to mamy przelicznik walut chyba. Waluty, inwestycje i pożyczki. Waluty to tu sobie możemy pobrać z internetu aktualny kurs różnych przeróżnych walut i przeliczyć sobie waluty. Tych walut jest od groma, sobie zobaczcie, ile tego jest. Chyba wszystkie waluty na całym świecie są. Inwestycja to tutaj sobie może, to jest funkcja przydatna podczas na przykład brania jakiegoś kredytu albo jakiegoś innej inwestycji, bo tu sobie możesz przeliczyć jednorazową bądź cykliczną inwestycję. Jednorazową to łączna inwestycja, po prostu wpisujesz kwotę, na przykład 12 547 i teraz sobie tutaj możesz odsetki jeszcze odliczyć, wpisać, nie?
I sobie potem czas trwania tej inwestycji przeliczyć, nie? Odsetki to po prostu są bez tego, VAT chyba to jest. No i to możesz sobie tą długość tej inwestycji i obliczyć ci się, nie? A oprocentowania, no bo te stopy oprocentowania, kwotę roczną, no, czyli te odsetki. No na przykład, no powiedzmy 20%, o. I proszę, i co policzyło na mnie. Oczywiście mogą być to jakieś błędne wartości, które wpisuję, ale powtarzam, że to jest prezentacja aplikacji. Jak piszę, widzicie, łączna wartość nam wyszło 22 tysiące, bo wpisałem tutaj 12 500 i 20% tego odsetek. No bo to potem doliczyło nam te 20%, nie? Czas trwania tego, no i po prostu wyliczyła nam łączna kwota. Wyszła nam, nie? No. I tutaj mamy jeszcze stosunek ceny do inwestycji do całkowitych odsetek. No to fajna sprawa, jak macie jakąś bardzo dużą inwestycję do zrobienia. Albo kredyt do wzięcia, albo coś ten deseń. Nie? Polecam sobie sprawdzić, bo fajnie to działa i wygląda. No i to byłoby tyle. No i cykliczna inwestycja, no to podobnie jak co poprzednio, tylko że to się będzie powtarzało. Tu wybierasz sobie łączną kwotę, oprocentowanie i tutaj jeszcze czas trwania, nie? No to wtedy nam wyliczy tam na miesiąc, nie? Ile to wyjdzie. 167 tysięcy wyszło nam, no bo jest ustawione chyba czas trwania, rok, no to rok trwania, no to przecież to tyle wyjdzie. <laughs> Ale mam nadzieję, że rozumiecie, o co chodzi, nie? Jeżeli tutaj weźmiemy na przykład rok tylko, ale inwestycja jednorazowa, no to policzy nam tylko właśnie te odsetki nam doliczy, nie? Te 20%. No mam nadzieję, że kumacie. Pierwsza, no i to jeszcze menu. Menu mamy, czyli ustawienia tego kalkulatora. Tutaj mamy takie rzeczy jak politykę prywatności tego Xiaomiego, możemy sobie poczytać i sprawdzić, jakie tam warunki mają privacy policy po prostu, nie?
No i cofnięcie zgody, bo jak pierwszy raz tą aplikację włączysz, bo ja już tą aplikację testuję i się bawię, to jak pierwszy raz tą aplikację włączysz po na przykład kupieniu telefonu z Xiaomi albo po przywróceniu ustawień fabrycznych, poprosi cię o zgodę, nie? Żeby mogło przetwarzać tam jakieś dane, bo to musi być, bo jak tego na to się nie zgodzisz, to nie włączysz aplikacji. No to tu możesz sobie jeszcze cofnąć tą zgodę, jakbyś chciał na przykład sobie zrezygnować z korzystania z tego programu i przestać go używać, nie? Żeby Xiaomi już nie mogło zbierać swoich danych obowiązkowych. Widocznie tam jakaś licencja jest i ona wymaga jakichś tam danych diagnostycznych może, albo coś ten deseń, nie? Wszystkie aplikacje od Xiaomiego tak mają, więc taką opcję cofnięcia, więc MIUI, nie? Które są wbudowane. Wracając jeszcze do tego, do tej trzeciej ikonki, to tu mamy waluty, to już wam pokazałem, w inwestycjach o też mówiłem i pożyczka, no to właśnie jest właśnie o tych kredytach, nie? No to inwestycja to jest opłata czegoś, a pożyczka to jest po prostu w drugą stronę. Będzie ten kalkulator liczył. Tu wpisujesz kwotę tego i kwotę roczną. No. Dobra. Nie będę przedłużał. Jeżeli chodzi jeszcze o to, bo chciałem jeszcze do tego wrócić, bo chciałbym jeszcze jedną rzecz sprawdzić, ale do zwykłego kalkulatora, o co chodzi z tymi procentami, nie? Bo nie umiałem do tego wam wytłumaczyć. No na przykład 100, no po prostu dzieli to nam przez 100, mi się wydaje. 1% wychodzi. Bo jak ja wpisuję 100%, 100, liczbę 100 i klikam na to procent, to wychodzi 1, bo to dzieli przez 100. A jak ja wpiszę na przykład, nie wiem, jakąś liczbę taką wysoką, na przykład 1024, przykładowo, to nam wyjdzie 10,24, no bo to jest dzielone przez 100. Dobrze mówię? Dzielimy przez, równa się, ojejku, nie to. No, 1024, to dokładnie to samo. Więc jak sobie rozgryźliśmy, o co chodzi. Jak sobie wpiszesz jakąś liczbę, na przykład, nie wiem, 854 i klikniesz na to procent, to ci wyjdzie 1%. I teraz sobie możesz zrobić razy na przykład, nie wiem, ile chcesz procent z tej liczby, na przykład 30. No to wpisujesz 30 i naciskasz równa się i ci wychodzi 256, nie?
854%, 30% z 854 to 256,2. Tak, dobrze mówię? Czekajcie, jeszcze raz to zrobimy. C, 854%, tak, to jest 1. No tak, razy, ile mówiłem? 30. No to równa się jest 256. No to dobrze. Bo 850, ale to ułamek jest tutaj, to ja nie wiem. Może dobrze jest, może dobrze robię. 854 przez 100 razy, nie to, razy 30. No tak, to dobrze mówię. Dobrze robię. Dobrze jest. Pamiętajcie o kolejności działań. Mnożenie, dzielenie, dodawanie, odejmowanie. Nie róbcie na odwrót. Nie? No. Jeżeli chodzi o zaawansowane funkcje, no to tutaj mamy to x do potęgi y, to po prostu też potęgowanie, czyli 7 do potęgi na przykład 2. No to wtedy wyjdzie nam 7 razy 7, to powinno być 49. I wyszło dobrze. Nie? Wyczyścimy sobie to. C. No i poza tym mamy jeszcze tutaj pierwiastkowanie, ale pierwiastek chyba kwadratowy. Zaraz zobaczymy, jaką liczbę na przykład. Nie wiem, czy z tego wyjdzie pierwiastek. Oj, nie, nie, to. To, kurde. To ja muszę cofnąć. Pierwiastek. 1. Nie równa się. Błąd, no tak, no i tej liczby nie ma, nie można spierwiastkować. No ale mam nadzieję, że wiecie, o co chodzi. To czekajcie. Wymarzymy. No, uwierzcie mi, że ja w matematyki byłem słaby. <laughs> Także proszę się nie śmiejcie. Nie, że ja robię jakieś cyrki, jakieś błędy. Nie, no. Bo ja miałem ile? 40 coś, 42% chyba na maturze chyba tego matematyki. Więc to nie było mało. Dużo, to nie było dużo, nie? Dobra, no ale pierwiastek 64 to 16 razy. No, pierwiastkowanie. Dobra, dalej mamy jeszcze ten wykrzyknik, to jest to się też nazywało silnia, to jest, o, przypomniało mi się, czyli coś razy coś razy coś razy coś, nie? To jest chyba tak, 1 razy 1 plus 2 plus 3, albo dodawanie to jest. Czekajcie, zaraz zobaczymy.
Na przykład, nie wiem, 10. Przepraszam za hałas, ale jechało jakieś auto. Silnia. 10 do potęgi minus pierwszej, no. Dobra, nie będę wam zabierał czasu. Poza tym mamy jeszcze liczbę pi, no i numpad, nie? I oraz te dodawanie, odejmowanie, dzielenie, mnożenie. No i przecinek jeszcze, nie? Obok 0. Dobra, to byłoby tyle ode mnie. Jeśli chodzi o ten kalkulator, temat wyczerpałem, więc będę się powoli żegnał z wami. Piszcie, co o tym myślicie. Bo ja uważam, że ten kalkulator w MIUI jest dosyć ciekawy. Przynajmniej ten fabryczny. Nie, zwłaszcza jak potrzebujesz jakichś zaawansowanych działań. Przynajmniej mi się tak wydaje, bo jeśli chodzi o mojego S20, to ja używam zewnętrznego kalkulatora. On się nazywa jakoś, nie? Robiłem też o nim film. Jeśli chodzi o jednostki, to mam też taką aplikację Unit Ultimate chyba, czy jakoś się ona nazywa. Zaraz wam powiem. Bo mam tego S20 obok siebie. O niej też robiłem film. Tak, Unit Converter Ultimate. Dobrze mówiłem. Dobra, a teraz z wami żegnam. Cześć. Jeśli chodzi o premierę tego filmu, to prawdopodobnie ona się odbędzie w niedzielę. Zobaczymy, jak ja się tam wyrobię, więc nie. Także do zobaczenia. Cześć. Chciałem tylko taki mały update zrobić i wam pokazać jeszcze, jaki jest ten kalkulator od Samsunga, ale mi się wydaje, bo osobnego filmu na ten temat nie będzie, więc zobaczcie, to jest tylko taki podstawowy, tutaj nie mamy żadnych funkcji typu sinus, cosinus, tangens i te stopnie deg, nie, i tak dalej, tylko zobaczcie, to mamy tylko historię przeliczeń, możemy sobie sprawdzić, wyczyścić tą historię, nie? O. Dalej mamy tutaj przelicznik jednostek, tylko mamy takie jednostki jak powierzchnia, długość, temperatura, długość, masa, szybkość, czas i napiwek. No, tu nie ma ani BMI, ani nic, ani nawet nie ma tych funkcji takich bardziej zaawansowanych, takich właśnie jak te pożyczki i te inwestycje, nie? Także tak to wygląda u Samsunga, dlatego ja używam tego zewnętrznego, bardziej zaawansowanego, bo mi się czasami przydaje, zwłaszcza jak na przykład chcę czas policzyć z filmu, czy tak dalej, nie? Czy jakieś tam, czy moich tam innych działaniach. Więc no, to mi się może przydać, nie? Dlatego u Samsunga mam to wgrane zewnętrzne kalkulatora. Xiaomi właśnie jest Nakładka MIUI charakteryzuje się takim tym, że ona bardzo dużo od siebie daje funkcji, nie od razu. Tak, bez konieczności doinstalowania kolejnych aplikacji. Nie? No, to także tak to wygląda u Samsunga. Także to do zobaczenia. Cześć.